Przestań ciągle scrollować. Dlaczego? Bo każda minuta spędzona w tym transie odbiera ci energię i zostawia poczucie pustki, bo wpadłeś w pułapkę, której mechanizm jest prosty, ale zabójczo skuteczny. Twój mózg uzależnił się od taniej i łatwo dostępnej dopaminy, bo każdy nowy filmik, każda zmieniająca się scenka i każdy krótki dźwięk to mały zastrzyk chemicznej nagrody, której nie musisz wypracowywać. Dostajesz ją natychmiast, bez wysiłku, a twój układ nerwowy zapisuje ją jako najłatwiejszy sposób na poprawę nastroju. A największy problem polega na tym, że im częściej to robisz, tym bardziej podnosisz próg pobudzenia, którego potrzebuje twój mózg, żeby poczuć cokolwiek. Zaczynasz funkcjonować w stanie, w którym zwykłe czynności, takie jak trening, rozmowa z bliską osobą, realizacja zadania w pracy stają się zbyt wolne, zbyt monotonne i zbyt mało ekscytujące. To, co kiedyś dawało ci satysfakcję, teraz wydaje się nudne, bo twój układ nagrody został rozregulowany jak stary zegar, który pokazuje tylko jedną godzinę. Czas na kolejny bodziec. I z biegiem czasu ten schemat odbiera ci zdolność skupienia, utrwala rozproszenie, a nawet zmienia sposób, w jaki odczuwasz zmęczenie. Fizycznie możesz nic nie robić, ale psychicznie czujesz się tak, jakbyś cały dzień biegł, bo twój mózg spala energię na reagowanie na każdy kolejny impuls. Efekt jest brutalny. Im więcej czasu spędzasz na scrollowaniu, tym mniej masz siły na rzeczy, które naprawdę mogłyby dać ci poczucie spełnienia i kontroli nad życiem. Żeby to przerwać, nie wystarczy trochę mniej telefonu. Musisz świadomie wprowadzić okresy całkowitego odcięcia od ekranów. Zacznij od godziny po przebudzeniu i godziny przed snem bez telefonu, bez komputera i bez telewizora. W tym czasie zrób coś fizycznego, co zmusi ciało do pracy. Spacer, trening, rozciąganie, nawet proste porządki w domu. To momenty, w których twój układ nerwowy odzyskuje równowagę, a naturalne źródła dopaminy znów zaczynają działać. Nie jesteś zmęczony obowiązkami, światem czy ludźmi. Jesteś zmęczony tym, że od rana do nocy karmisz swój mózg śmieciowymi bodźcami, a potem dziwisz się, że nic wartościowego nie potrafi cię ruszyć. Jeśli nie odetniesz tego źródła, to ono odetnie cię od wszystkiego, co naprawdę mogłoby dać ci życie, które chcesz prowadzić. Zostaw komentarz i napisz, co ty o tym sądzisz.